Witam wszystkich. Nie muszę się chyba przedstawiać w Kraśniku. Walczyłem tu już na gali zawodowej. Pokazałem wtedy jedną z lepszych walk. Na pewno była to najdłuższa i najbardziej zawzięta walka. Teraz wracam po raz kolejny. Tym razem to moja ręka będzie uniesiona. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepsze widowisko niż było rok temu. Tym razem wystartuję kategorię wyżej. Będę walczył w limicie do osiemdziesięciu czterech kilogramów. Myślę, że wydolność i wytrzymałość mnie teraz nie zawiedzie. Na gali będę się bił z Radosławem Wójcikiem, chłopak z Lublina. Walki dość chaotyczne. Myślę, że zawodnik do opako-, do opanowania. Lubię z takimi ludźmi walczyć na zawodach amatorskich, podczas walk amatorskich nieraz biłem się z takimi ludźmi i to moja ręka była uniesiona. Tym razem też tak będzie. W tej chwili pracuję na siłowni. Dodatkowo prowadzę treningi, ale też sam ostro trenuję. Praca w tej chwili umożliwia mi też przygotowanie siłowe, jak i wydolnościowe. Jest to walka szczególna, z tego względu, iż zadecyduje o moim być albo nie być, być albo nie być na arenie zawodowej. Na pewno łatwo nie odpuszczę, przygotowuję się jak jeszcze nigdy dotąd. Pomagają mi koledzy z klubu, spoza Łęcznej, także na pewno nie odpuszczę. Nie poddam się bez walki. Zapraszam wszystkich kibiców dwudziestego drugiego lutego do Kraśnika na galę Thunderstrike, gdzie swo-, stoczę swoją czwartą zawodową walkę. Mam nadzieję, że tak jak zawsze będziecie ze mną, będziecie ostro drzeć mordy.